Oho. Cześć, witam was wszystkich. Witam was na akcji Zima 23 stycznia. Jesteśmy na gminie Orły, dokładnie miejscowość Hnatkowice. Tak jak w zeszłorocznym vlogu pokażę wam tutaj te góreczki, jak to tu wygląda. Czy to zaduwa. Teoretycznie na drodze nie ma za dużo śniegu, ale powiem wam, zawijki tutaj mogą być, więc jeździmy. No a jeśli jedziemy gdzieś na górki, no to przy okazji odśnieżamy całą wioskę. Jak już jesteśmy, żeby po prostu wszędzie drogi były, jak to się mówi, na błysk. O tak jak tu coś zawiało, tam coś zawiało, jak widzicie, opad śniegu jakiś tam jest, przed chwilą sypało troszkę mocniej, więc żeby w niedzielę każdy spokojnie dotarł do kościoła. Lecimy, lecimy. Jest 5 rano. W miarę się wyspałem dzisiaj, bo ostatnio to było dość, dość grubo. Były grube wpadki. Niestety nie udało się tego nagrać, bo po prostu padła bateria w kamerze, no i niestety się nie udało dzisiaj. Mówię, dzisiaj wam pokażę troszkę bardziej takie przyjazne dla nas drogi, a nie tylko te takie najgorsze. Szyby trochę brudne, mało widać, no ale mówię, trzeba by będzie gdzieś podskoczyć na jakąś myjnię, przepłukać to, bo to po prostu nie daje już rady, jak ktoś mówi, zwykłą szmatą tego czyścić, gdyż za chwilę dalej to jest takie zabite, zawalone, jeszcze zależy. Najgorsze jest, jak się jedzie po krajówce, tam wiadomo, oni czymś tam leją te drogi, żeby ten śnieg szybko się roztopywał, żeby się szybko roztopił i robi się po prostu takie błoto pośniegowe. Z racji tego, że ja nie mam z lewej strony błotnika, tak jak widzicie, bo został urwany w lesie, chłopaki to coś tam chyba, nie wiem, czy gałęzie grabili, czy co tam robili, no i po prostu gdzieś gałąź weszła, w całe mocowanie wyrwało.
Leży na piaskach, trzeba po prostu, muszę zadzwonić do Krzysia, albo żeby mi go jakoś podrzucił, albo sam sobie pod niego podjadę, coś tam, nie wiem, czy on tam jest gdzieś ugięty, czy łamany, to już nie mam pojęcia. Trzeba będzie to zrobić, gdyż no powiem wam, z prawej strony błotnik jest, szyba zazwyczaj z tej strony jest czysta, a z tej strony zawalone to jest wszystko, tak jak i te lewe drzwi, przez które nic nie widać. Ale nie ma tragedii. Jakoś jeździmy. Trzeba strasznie uważać, czy żaden samochód nie jedzie, gdyż ludzie no tak troszkę nie zwracają na nas uwagi, że my coś tu robimy. Ja nie jestem w stanie jechać cały czas do przodu, tylko muszę, dość często używamy rewers do tyłu. No i mówię, tu trzeba się czasem wycofać, trzeba mieć oczy dookoła głowy, gdyż no naprawdę ludzie nie patrzą na nas i jeśli przykładowo ktoś to ogląda, no to i widzicie, niekoniecznie ja ogólnie, że ciągniki jeżdżą, odśnieżają albo jakieś inne maszyny, no to zachowajcie tam szczególną ostrożność, najlepiej większą odległość. My jesteśmy raczej takimi normalnymi ludźmi, widzimy, że jak już przykładowo 2-3 samochody za nami jedzie, no to już wtedy zjeżdżamy z drogi, puszczamy, przecież nie trzymamy tego, nie trzymamy ludzi tak za sobą, żeby robić korek, prawda? Więc takie przepychanie się na siłę też nie jest dobre, no bo mówię, jeśli ja odśnieżam, muszę pilnować pługa, bo odśnieżamy drogę dość szeroko i jedziemy już na krawędzi brzegu, żeby po prostu jak najszerzej to było, w razie czego auta, żeby się dały radę minąć. Po prostu ile się da. Nie wszystkie drogi da się na szeroko odśnieżyć, no bo jest tak jak tutaj, ogrodzenie już jest poniżej, jak kończy się asfalt i tu jest za chwilę zaraz rów. Mówię, nie każdą drogę można odśnieżyć przykładowo na 6 metrów, ale mówię, no robimy co możemy, żeby po prostu każdy użytkownik tej drogi był zadowolony i dawał sobie radę. Pod spodem jest dość ślisko, więc tak jak teraz troszkę górki, trzeba strzałeczkę zrobić i faja do góry. No, ślizga się, ślizga się, ale gdzieś tam przyczepność złapie. Powiem wam, wczoraj mieliśmy bardzo straszny dzień, gdyż mieliśmy dwie wpadki i to takie grube wpadki w miejscowości Duńkowiczki. Nie wiem, czy ja tam dzisiaj pojadę. Jeśli uda mi się tam nagrać vloga, na pewno wam pokażę po prostu z czym się wczoraj zmagaliśmy. Mój ciągnik w rowie niestety ściągło mnie i to powiem wam tak szczerze, prawie na postoju, a jeszcze bym zrozumiał, jakbym gonił gdzieś dość szybko, bo ja jeżdżę szybko, ale powiem wam tak szczerze, zatrzymałem się.
Bo musiałem wyjść po prostu z kabiny. Zatrzymałem się, stanąłem i podniosłem pług. Przód poszedł w rów i potem sparłem się w ogóle całym pługiem na rowie, na brzegu rowu. Tył był w powietrzu, stał na drodze. No ale jak wiecie, ten nasz pług ma zabezpieczenia. Ciągnąć go do tyłu, rozdarłbym te wszystkie zabezpieczenia, to wszystko i jeszcze dłużej by zeszło, niż po prostu jakbyśmy zrobili tak, jak żeśmy zrobili. No wiadomo, trzeba było poczekać na chłopaków, żeby przyjechali. Przyjechał do mnie jednym Claasem, jednym New Hollandem, tym Claasem niestety cofał. Wyszło to po prostu, że nie do końca radzi sobie chyba operator w zimie, no i samego go ściągło do rowu. Niestety zakręcił się, zakopał, narył sobie dziur pod kołami. Próbowaliśmy go potem, bo Daniel przyjechał takim samym jeszcze jednym niuchem. Próbowaliśmy coś z tym zrobić, ale no nie było szans po prostu. Trzeba było wezwać drugiego Claasa, jak to się mówi. Przyjechał drugi Claas plus do tego niuch był z przodu jeszcze zapięty i dopiero po prostu dało się to jakoś na spokojnie ogarnąć. Jak widzicie, ciągnik tańczy, taniec na lodzie. No ale wracając do wczorajszej wpadki, no to ja, żeby nie czekać, możecie nazwać to głupotą, ale po prostu powoli na linię zsunęliśmy tył New Hollanda specjalnie do rowu, żeby po prostu sparł się na tylnym kole, gdyż jakbyśmy go zaczęli ciągnąć do przodu, ten tył mógłby za szybko wpaść i mogłoby mnie po prostu przeważyć. No i po prostu wsadziliśmy, tył poszedł w rów, delikatnie. Wtedy przyjechał duży Claas, z przodu jeszcze jeden niuch. Chłopaki z tej strony stali na skarpie od rowu, po prostu we trzech czy czterech. Nawet nam jeden mieszkaniec Duńkowic, kolega, Boże, Duńkowiczek. Mieszkaniec Duńkowiczek jeden przyszedł, pomógł, też przytrzymał ten ciągnik. Za taką pomoc oczywiście wielkie dzięki. Byli też, no niestety zjawili się ludzie, którzy jak to się wiedzieli lepiej niż my, jak mamy ten ciągnik wyciągać, co mamy robić. Był tam taki jeden pan, który no miał tam swoje historie, stał, dogadywał. Wiecie, to jest nerwowa sytuacja. No bo wiecie, to nie jest normalne, że ciągnik przykładowo leży w rowie, czterech ludzi go trzyma, żeby się nie wywrócił. No i takie dogadywanie co niektórych, no to naprawdę niektórym mogą puścić nerwy. No ja starałem się być w miarę opanowany. Poprosiłem kulturalnie, grzecznie pana, żeby po prostu sobie poszedł, że damy sobie radę. Pan niestety nie posłuchał, chwilę jeszcze postał, chwilę coś, żeby nie mówić brzydko, coś tam sobie pod nosem mówił, sensacje ludzie kręcili, no to Ale żeby przyjść pomóc przykładowo, tak jak nam pomógł ten mój kolega, no to już nie było wtedy chętnych. Ludzie stali, oglądali, no bo fajnie, bo jak wywrócą ciągnik, to będzie atrakcja. Mamy tam parę zdjęć, najwyżej może gdzieś porozmawiam z Chesterem, może doda te zdjęcia do filmu, żebyście po prostu zobaczyli, jak to wyglądało. No nie było za ciekawie i jeden, i drugi. Mówię, powolutku, powolutku. Wyciągnęliśmy niucha. No i pojechaliśmy na górę wydzierać Claasa, no. Jeden Claas ma chyba 250, drugi 270 koni, jak się nie mylę. No to wiecie, jak złapało go z przodu te 250 koni, prawda? Bo tam chyba tym większym się zakopał, jak dobrze pamiętam. I powoli, powoli go chłopaki wyciągnęli. No ja już się nie zapinałem, no bo wiadomo, i rozsiewacz przeszkadza i dodatkowo jeszcze, no nie mieliśmy też liny. Mówię, ważne, że się wszystko udało. Na spokojnie. Bez, jak to się mówi, żadnych już wtedy złotych rad. Powolutku, powolutku, powolutku. Krzysiu oczywiście o wszystkim wiedział, co się stało. Nie było tam żadnych, jak to się mówi, żadnych konsekwencji z tego, nic nie uszkodziliśmy, nic nie rozwaliliśmy. On też rozumie, widzi, co się dzieje na drodze, też wydaje mi się, że też kiedyś jeździł, więc rozumie, jak to jest, nie? Mówię, żeby jeszcze człowiek to wpadł na tempie, no a to po prostu ten tym Claasem do mnie cofał, nacisnął na hamulec. 3-4 metry jeszcze go potrafiło sunąć po asfalcie i dopiero wtedy wpadł do rowu. Obciążnik zawinął się za drzewo, odpinaliśmy jeszcze obciążnik, potem ten obciążnik na samym łańcuchu wyciągaliśmy. No dość, dość, dość ciekawie wczoraj było. Ale dobra, nie ma co już o tym mówić. Ja tu sobie spokojnie odgarnę ich, to takie ala rondo i jedziemy tam na górki i tam będziemy nagrywać coś dalej. Także lecimy drogę z Hnatkowic na Orzechowce. Patrzcie, jak się rozpadało. Nie pada? Pada. <laughs> Założyliśmy takie właśnie LEDowe światła tutaj z przodu. Powiem wam, piekło, pięknota. Tak jak dla mnie, jeśli chodzi o jazdę po nocach, zarębiste, no ale jak widać, że jak widzę, że po prostu jadę, jest naprzeciwko jedzie samochód, no to staram się je wyłączać, no bo zauważyłem po prostu, że oślepia ludzi. Więc też, ale jeśli z przodu LEDy, z tyłu LEDy, no to wiadomo, tylko ja jeżdżę. Tylko jeden ciągnik ma właśnie tak to założone, resztę wszystko chodzi na oryginalnych halogenach. Także lecimy. Tu się trzeba dobrze rozpędzić, bo może być zadute.
Nie, nawet nie. Powiem wam, że a może... Nie ma szans, nie wyjdzie. Pług do góry i faja. Wszystko będziemy spychać z dołu. I tak jak widzicie, nawiewa z prawej strony do lewej, to ja tą skarpę będę się starał, żeby tu było jak najmniej, przerzucić na tą stronę. Po prostu nigdy nie robimy skarp pod wiatr, to jest najważniejsze. Bo to potem wszystko zaciąga jak cholera. Ale to sobie zostawimy, czuję, że tam będzie lepsza zabawa. To jedziemy na tamtą stronę. Tutaj zrobimy tak samo. To powinno być mniej, bo odwaliłem to ostatnio, ale to już mamy z górki, to wolniej. Mówię, bo tu trzeba komuś po polu, tu widzę, ktoś chyba nie wyjechał, bo ślady zawracania. O właśnie tak, troszkę po polu tutaj. Zabierzemy to, co jest naciągnięte, szerzej niż droga. Ale patrzcie, zabieram te 2 metry, czy tam metr, co zabrałem z pola. Przesunąłem tą skarpę i z automatu 2 metry odsunęło mi się to zawiane, czyli teoretycznie drogę mam dalej przejezdną. Mam nadzieję, że tutaj nikomu żadnych szkód nie narobię. Ale wiecie, no to jest zima, ciężko mi cokolwiek w ogóle powiedzieć. Czy coś w ogóle na tym polu jest zasiane. Co prawda jest to mój rejon, często się tutaj kręcę, bo mamy też tutaj pole, no ale... No mówię, wszystkiego nie da się zapamiętać, choć powiem wam tak szczerze, że i tak jak jadę, to staram się zaglądać co, gdzie mniej więcej kto ma posiane właśnie przyszłościowo potem, jeśli chodzi o zimę, prawda? Wiadomo, jeśli tam będzie orka albo coś, no to nie przeszkadza. O, i to jest tak samo cyk zawiane, ale to jest za krótki odcinek, żeby się bawić, przewalać tą skarpę, to ją po prostu ciach, odpycham, trochę bokiem mnie stawia, ale idzie. Diabeł nie maszyna, a tylko 80 koni. Tutaj też zapewne nie wyjdę. Tutaj takie dobre hałdy po lewej stronie podkładałem. To nie ma sensu, ja to sobie od razu na tą stronę przewalę, więc teraz wyjadę na pusto, ale patrzcie, droga jest przejezdna, cały czas można tędy jechać. Tutaj, jadąc przy tej stronie. No dobra. <laughs> Jednak nie, zawiało tutaj bardziej. No a teraz, żeby tylko w bruzdę nie pójść, bo tutaj ratunku nie będzie. Tutaj, żeby ktoś do mnie dojechał, to trzeba by było pewnie czekać 2 godziny. Ta droga leci na Orzechowce, ale zazwyczaj wiecie jak to przez pola. Asfalt co prawda jest tutaj zrobiony, ale to jest droga przez pola, którą naprawdę mega zaduwa. Nie wiem, czy tutaj z gminy Żurawica odśnieżone jest. Tak, już ktoś był, widać, ale zaraz to dalej zaduje, coś tak czuję i...
O, tu właśnie, o, już pług skacze, bo skiba po skibie, to muszę się troszkę odsunąć. Ja bym tak szczerze, nawet jedynką wolniej tu pojechał. Bo mówię, bo tutaj troszkę z tych pól trzeba będzie z tej strony to zabrać. Rzucimy na tą stronę. Oła! Wiecie, z górki to inaczej, to też nie ma jakiejś takiej masy ten ciągnik, żeby on po prostu, no jak to się mówi, szedł. No nie da rady. No ale jak się nie da pod górkę, to musi się dać z górki, nie ma rzeczy niemożliwych. O, tak samo, tutaj też po polu. O, ślisko. Trzeba troszkę pług do góry i żeby aż tak strasznie nie darło. Żeby go tylko ze śrub nie wyrwało, bo jak go wyrwie z zabezpieczenia, no to samemu sobie nie poradzę, żeby go wstawić. To jest strasznie duża dziura, nie wiem dlaczego. Czy tutaj ktoś cały czas odoruje od drogi, czy jaka cholera, ale jest fest, bo już miałem okazję wpaść, to wam powiem, że głęboko strasznie. Jeszcze z 3 razy będę musiał cofnąć, bo mówię, na razie to pociągnę z góry, z góry i ostatnim razem tak przejadę, już wiecie, żeby na czysto było ładnie to zrobione. Z górki jest najgorzej się rozpędzić, już jak się rozpędzisz, to się możesz nie zatrzymać. To jest właśnie ten minus. Pod górkę nie wyjdziesz, z górki się nie zatrzymasz, o i takie uroki zimy. To jest chyba najgorsza droga, jak to się mówi tutaj na Hnatkowicach, jeśli chodzi właśnie o śnieg, że zaduwa i tak dalej, i tak dalej. No właśnie, ciągnie.
Trzeba sobie troszkę rozjeździć. O, i wyskoczył. Teraz tylko jeden hamulec trzeba lewy zablokować. I faja. Albo i nie. No i właśnie to jest. O, właśnie to jest to. Zobaczymy, jak nie wyjdzie tyłem, to się będziemy musieli nawrócić. Nie wyjdzie chyba. A jeszcze raz. Nie ma, że nie wyjdzie. Ale nawrócimy się i wiadomo już, protektor działa w drugą stronę. I to będzie tylko... O, tutaj komuś na orce. Mniejszy bieg. No niestety tu się nie da inaczej. Trzeba to rozwalić na szeroko. Nie rozwalisz na szeroko, za chwilę tak zaduje, że znowu ani dmuchawa nie pomoże. O, wracamy do gry. No trzeba, no niestety trzeba mu to masić pod 2000, żeby po prostu szedł, bo sami widzicie, co się dzieje. Dlatego proponowałbym, tak szczerze, kto nie musi, żeby tą drogą nie jeździć, bo nie dość, że bardzo ślisko, to jeszcze widzicie, zawiewa, zaduwa i można naprawdę sobie zrobić. Można kłopot mieć, nie? No bo szkoda rozwalić samochód, prawda? No mówię, my robimy co możemy, ale nie jesteśmy w stanie pilnować tylko jednej drogi, prawda? Bo mamy całą gminę. Krzysiu już wysłał kolejny sprzęt z kolejnym pługiem, także jest już nas chyba 6 czy 7. Jakoś tak. 7 sprzętów, no to wiecie.
Już jest, jak to się mówi, już jest czym robić. I tym sposobem ten śnieg, który napada, wiatr, który zawieje, ja tu przyjadę na następny raz, kiedy będzie taka potrzeba, przykładowo i dalej pół godzinki czy tam 15 minut, jak widzicie, ciach, odcinek gotowy, dobra, lecimy dalej, bo nie ma czasu. No, a jakbym teraz tutaj nie był przykładowo, przyjechał tu dzisiaj, ale dopiero, nie wiem, po południu czy wieczorem przy takim opadzie, no to szczerze powiem wam, powodzenia sam bym sobie życzył, gdyż nie byłoby szans, żeby to normalnie odśnieżyć. I w miarę szybko, dlatego dróg, mówię, sprzętu dochodzi, drogi pilnujemy coraz bardziej. Mamy też troszkę więcej, nie mamy w tym roku tylko gminy Orły, tylko część gminy Radymno też mamy. No i właśnie tu jest takie pytanie, czy przykładowo wy jako widzowie chcecie oglądać po prostu, żeby jeden vlog dotyczył jednej wioski, czy mamy to po prostu łączyć, pomieszać? Możemy zrobić taki cykl odcinków, przykładowo każda wioska, jak to jest na każdej wiosce. Wiadomo, wtedy będę musiał się dogadać z kolegami po prostu, żeby po prostu gdzieś mnie puścili, prawda? No bo teoretycznie każdy ma swój rejon, swoich dróg pilnuje. Ja chcąc nagrywać vlogi, żeby każdy odcinek był z innej wioski, no to też muszę, jak to się nazywa, to też muszę się z nimi jakoś podogadywać. Nawet idzie to pod tą góreczkę, wiadomo, tak jak widzicie, sunę mało tego śniegu, ale specjalnie, żebym wyszedł. I jest szybciej, jest zaoszczędzony czas i za chwilę będę mógł jechać dalej. Tu na Hnatkowicach widzę też jeszcze kukurydza nie porana, no jest tego trochę jest. Mi samemu zostało chyba hektar 60 za domem do zorania, wyjechałem gdzieś ostatnio, tylko że u mnie jest problem tego typu, że ja mam pole zgłęboszowane. Więc to wszystko było podniesione, to wszystko przemarzło dość, dość głęboko. Pług się w ogóle, wyobraźcie sobie, że 2,5-tonowy pług w ogóle się nie chciał zagłębić, wszedł na centymetr, dwa, może trzy i tyle. Więcej nie było szans, no i minus tamtej mojej orki jest, no bo przejechałem może 10 metrów pola i strzelił przedpłużek po prostu. Bo sąsiad jak orał po prostu poprzeczkę zaczynał orać na moim polu, gdzie też tego strasznie nie lubię. No i po prostu strzelił przedpłużek, no i teraz taki wynik tego, że trzeba kupić lemierz od przedpłużka. Ślisko, ślisko jest bardzo ślisko, powiem wam, robię to już chyba czwarty albo piąty rok. Z Krzysiem współpracujemy, jak to się mówi, i I w tym roku jest naprawdę bardzo ślisko, a z racji tego, że wiem, jak było zeszłej zimy, jak te drogi były pozaduwane, no to też mam mniej więcej jakieś pojęcie, jak to... No człowiek nie narodził się omnibusem, wszystkiego musi się nauczyć. No jeden rok dał nam w kość, wszyscy kurczę zobaczyli, jak to wygląda, a mamy w miarę młodą ekipę, która jeździ, mniej więcej wszyscy są z mojego wieku, jest no, wiadomo, pan Zbyszek, no to już jest dość dłużej pracują tutaj u Krzysia, reszta chłopaków jest mniej więcej wszyscy w moim wieku, więc wszyscy cały czas się czegoś uczą. Co z tego, możesz jeździć nie wiadomo jakimi ciągnikami, nie wiadomo czym i ile lat, przyjdzie zima, w której nigdy nie brałeś prędzej udziału, tu się wszystko całkiem maszyna inaczej zachowuje. To jest kompletnie coś innego. Uroki zimy, no niestety, jak jest droga w wąwozie, to jest strasznie. Tam jeszcze jeździliśmy do takiej jednej babci 2 lata temu chyba jeszcze, w zeszłym roku już tam nie jeździliśmy. Po prostu tam już wtedy nikt nie mieszkał. Jeździliśmy tam do jednej babci, tam to była dopiero przeprawa. W pierwszym roku czy w drugim roku swojego odśnieżania? Chyba w pierwszym. Też tak właśnie nie dało się po prostu tego przepchać, nabiło się, więc stwierdziłem, że pojadę górą. No zamiast, nie chciałem, bo widziałem, że po polach jest coś zasiane, no to wiecie, jak to rolnik rolnikowi nie chce robić krzywdy, prawda? No bo to... I nie chciałem przejechać komuś po polu. Choć tak szczerze, z perspektywy czasu wam powiem, że jak ja bym to w zimie potem przejechał, nic by się z tym nie stało. Ale no, nie chciałem przejechać, więc stwierdziłem, że przebiję się, po prostu przejadę przez tą zaspę i powiem wam, do góry przejechałem, pod górę, to pamiętam jak dziś, pod górę przejechałem, z górki pociągnąłem trochę pługiem, wiadomo, nie całkiem przy ziemi, bo się nie dało. Potem jeszcze raz z góry na dół, pod górę nawet wyjechałem już odśnieżając, ale gdzieś mnie potem z górki jak zjeżdżałem, pchnęło w zaspę, zawiesiło mi całkiem ciągnik. Cały ciągnik musieliśmy z Krzyśkiem odkopywać, który... On chyba wtedy piasek woził. Oho. Jest ślisko, tak się nie dasz, to cię inaczej weźmiemy. Przełożymy sobie pług na strzałkę. Za powoli ruszyłem, trzeba mu tutaj dać po prostu bardziej hajcu i tyle. No też chodzi o to, żeby nie powyślizgiwać tych dróg, no bo wiecie, co to potem będzie.
Nie ma szans tyłem, za bardzo miota. Tylna ośka, jak to się mówi, przednia ośka jest skrętna, jak jadę z nią do tyłu, trzymam prosto kierownicę, a ciągnik i tak tańczy, i tak tańczy. O. Widzicie, co robi. Ślisko, jest pod spodem ślisko, to wszystko przymarzło i... Po drugie, tu jest górka, każdy kto jedzie, to ślizga kołami. Czy ktoś samochodem, czy teraz ja ciągnikiem. No niestety. Lecimy pod górkę. Tak, do przodu widzicie, do przodu to idzie. I wyjdzie. Ale nim miota. Mówiłem, że wyjdzie. Nie ma, żeby nie wyszedł. Nie ma szans. No i teraz zrobimy, przejedziemy to tak właśnie, żeby to ściągnąć. Potem jeszcze, jak to się mówi, zagłaskamy to na równo, ładnie, na czysto. I tyle, jedziemy na kolejną wioskę, więc tak wygląda nasza zimowa zabawa. Czasem jest fajnie, można się poślizgać, czasem jest niefajnie, leży się w rowach, no tak jak widzicie, także uważajcie na drogach, uważajcie tam na siebie. No i tak jak mówiłem, proszę o wyrozumiałość, jeśli nas widzicie odśnieżających właśnie drogi. Kiedy możemy, wtedy zjedziemy, ale na wszystkich krzyżówkach prosiłbym właśnie, żeby nie podjeżdżać nas pod sam tył ciągnika, bo my się musimy zatrzymać, jeszcze wycofać gdzieś czasem. No. Także na dzisiaj wydaje mi się, że to będzie tyle. Żegnam was. No i do zobaczenia na kolejnej wiosce, w kolejnym vlogu.